Kiedy patrzymy na biblijną historię Abrahama, możemy dziwić się, jak wiele miejsca poświęcone jest w niej Sodomie, która wydaje się przecież nie mieć wiele wspólnego z przymierzem, jakie Bóg zawarł z Abrahamem. Kara dla grzesznej Sodomy, wymienionej czasami, zresztą tak samo jak i tutaj w tym tekście dziewiętnastego rozdziału, w wersetach dwadzieścia cztery, później dwadzieścia, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem razem właśnie z Gomorą, w innych miejscach ewentualnie także z nazwami innych miast tamtej okolicy. Więc kara dla grzesznej Sodomy pojawia się wielokrotnie w różnych tekstach Pisma Świętego. Należy do jakiejś takiej starej, bardzo obecnej w Izraelu tradycji kary dla grzesznego miasta. I autor Księgi Rodzaju nawiązuje właśnie do tej tradycji, tworząc z niej pewien kontrapunkt do tematu błogosławieństwa związanego z osobą Abrahama. O Sodomie i Gomorze czytamy więc już w dziesiątym rozdziale Księgi Rodzaju, kiedy przedstawione są z terytoria starożytnych narodów, terytoria potomków Noego. Potem w rozdziale trzynastym słyszymy po raz pierwszy o zniszczeniu Sodomy i Gomory, kiedy Lot oddziela się od Abrahama i wybiera dla siebie lepsze, żyźniejsze, bardziej urodzajne terytoria na południu. Wtedy też czytamy po raz pierwszy o tym, że mieszkańcy Sodomy i Sodomy byli źli i bardzo grzeszyli przeciwko Panu. To jest trzynasty werset trzynastego rozdziału. W rozdziale czternastym z kolei król Sodomy pojawia się jako przeciwieństwo króla Szalemu Melchizedeka, podczas gdy naprzeciw e, powracających z boju, zmęczonych i wygłodniałych wojowników pod wodzą Abrahama, Melchizedek, król Szalemu, wychodzi z chlebem i winem i z błogosławieństwem. E, Król Sodomy przychodzi z żądaniami dotyczącymi uzyskanych łupów. Pierwsze słowa Melchizedeka, króla Szalemu, to niech będzie błogosławiony, a pierwsze słowa króla Sodomy to oddaj mi. Król Szalemu wychodzi naprzeciw Abrahama, aby go ugościć i błogosławić, a król Sodomy przychodzi, aby targować się i załatwiać interesy. Grzech Sodomy i Gomory przedstawiony jest później w rozdziale dziewiętnastym Księgi Rodzaju jako taka odwrotność szczodrości, hojności i gościnności Abrahama. Czytamy w rozdziale dziewiętnastym Księgi Rodzaju, że kiedy dwaj Boży wysłańcy docierają pod wieczór do Sodomy, tylko Lot, bratanek Abrahama, okazuje im gościnność i przyjmuje ich do swojego domu. A mieszkańcy miasta Sodomy, mężczyźni, jak tu jest napisane w wersecie czwartym, młodzi i starzy, wszyscy bez wyjątku, nie tylko, że nie ukazują gościny, ale gromadzą się, aby się z tymi wysłańcami, z tymi mężczyznami zabawić, jak to jest napisane. Sodomici chcą dokonać homoseksualnego gwałtu na wędrowcach, których Lot przyjął do swojego domu, który, których Lot przyjął do swojego domu w gościnę. Właśnie wykorzystanie seksualne przybyłych do miasta gości jest tutaj takim skrajnym przykładem totalnego zepsucia sodomitów. To wykorzystanie seksualne, ten gwałt, ten, to naruszenie zasad gościnności ukazuje jednocześnie jakby całą, całą gamę różnego typu właśnie grzesznych postaw, za naruszenie gościnności, naruszenie, naruszenie godności osobistej tych wysłańców i tak dalej. No, prorok Ezechiel, wymieniając grzechy Sodomy i innych miast, pisze o tym, że były one pyszne, bogate, beztroskie, nie wspomagały ubogiego ani potrzebujących i w swojej, w swojej wyniosłości czynili to, co Bóg uważa za obrzydliwe. Rzeczywiście to zachowanie sodomitów wobec nieznanych wędrowców właśnie W jakimś sensie potwierdza winę tego miasta i jest tym ostatecznym motywem tej kary, która to miasto ma spotkać. Grzesznicy zostają ukarani, ale też Bóg, zgodnie z wcześniejszą modlitwą Abrahama, ratuje sprawiedliwych. Nie pozwala, aby razem z grzesznikami zginął Lot i jego najbliżsi. Ale ta historia ratowania Lota pokazuje też, że Lot nie jest takim bohaterem kryształowo czystym. Prawdą jest, że w przeciwieństwie do innych mieszkańców Sodomy wykazał się gościnnością. Ta gościnność jest tutaj także podkreślona przez to, że kiedy wędrowcy nie chcą tworzyć mu kłopotu, mówią początkowo o tym, że gotowi są przenocować na zewnątrz, Lot nalega, nakłania ich, aby jednak mimo wszystko weszli do jego domu, a potem okazuje się, no można powiedzieć, bardzo wzorowym gospodarzem. Stawia dobro swoich gości nawet ponad dobro swojej rodziny. Choć rozwiązanie, które proponuje Lot, już rzuca właśnie pewien cień na jego postawę moralną. Czytamy, że do Sodomitów Lot mówi, to jest werset siódmy i ósmy: Bracia moi, proszę was, nie popełniajcie tego występku. Mam dwie córki, które jeszcze nie współżyły z mężczyzną. Pozwólcie, że wyprowadzę je do was. Możecie zrobić z nimi, co się wam podoba. Czy można ratować czyjąś godność, czyjeś życie yy, kosztem godności życia drugiej osoby? Goście Lota odrzucają tę wątpliwą moralnie propozycję i objawiają swój nadprzyrodzony charakter. W cudowny sposób ratują siebie i Lota z opresji. Czytamy, mężczyźni, którzy byli przed wejściem do domu, mężczyzn, którzy byli przed wejściem do domu, młodych i starych, porazili ślepotą tak, że na próżno szukali drzwi. Werset jedenasty. Ale kiedy ci wędrowcy proponują, którzy już okazali się właśnie istotami nadprzyrodzonymi, posiadającymi jakieś szczególne moce, proponują Lotowi ucieczkę z miasta, ratunek z tego miasta, które ma ulec zagładzie, widzimy, że Lot ociąga się, zwleka, nie chce porzucić miasta, w którym najwyraźniej pomimo całej grzeszności jego mieszkańców żyje mu się wcale nieźle.
I ostatecznie zostaje uratowany trochę jakby na siłę. Czytamy w wersecie szesnastym, gdy on zwlekał, chwycili go za rękę, a także jego żonę i dwie córki, zabrali go i wyprowadzili poza miasto. Ale nawet poza miastem Lot targuje się, stara się w jakiś sposób przechytrzyć aniołów, którzy starają się go uratować. Kiedy oni mówią mu o konieczności pośpiechu, o tym, aby udał się w góry, Lot wcale się nie śpieszy, ale negocjuje. Chociaż to on sam przeciąga wszystko, teraz mówi, że przecież nie ma już czasu, więc zamiast w góry, to może chociaż do najmniejszego miasta w okolicach Sodomy, do Soar. Najwyraźniej właśnie życie w Sodomie spodobało się Lotowi. I w podsumowaniu opowiadania o zniszczeniu, o zniszczeniu Sodomy, Gomory i tych okolicznych miast słyszymy, że Lot został uratowany nie ze względu na swoją postawę moralną. Była ona na pewno lepsza od tej, którą reprezentowali inni mieszkańcy Sodomy, ale pozostawiała jednak sporo do życzenia. Lot został więc uratowany, jak to czytamy w wersecie dwudziestym dziewiątym, został uratowany ze względu na Abrahama. Czytamy, chociaż Bóg zniszczył okoliczne miasta, pamiętał jednak o Abrahamie i ocalił Lota od zagłady, jaką zesłał na miasta, w których on przedtem mieszkał. Mamy więc tutaj jakby drogę błogosławieństwa, którą idzie Abraham. Z drugiej strony mamy drogę śmierci, którą podążają zamknięci w sobie, egoistyczni, obojętni wobec innych, e, używających innych przedmiotowo mieszkańcy Sodomy. Ale mamy też drogę Lota, która nie jest taka jednoznaczna. O ile droga mieszkańców Sodomy zmierza prosto do śmierci, e, droga Lota może go uratować od śmierci i dawać możliwość nowego początku dzięki modlitwie Abrahama, dzięki modlitwie człowieka sprawiedliwego. Właśnie po ucieczce Lota z Sodomy i Gomory jego historia będzie, jak czytamy dalej, pozostawiała wiele do życzenia. Nie wykorzysta on dobrze tej szansy która została mu dana. Będzie się bał mieszkać w mieście, w grzesznym mieście, w Soarze, zamieszka w górach, zamieszka w jaskini, czyli właśnie odwrotność tego miasta, tej cywilizacji, która tak mu się podobała, staje się jakby jaskiniowcem, powrót do jakiegoś bardziej takiego prymitywnego sposobu życia, daleko od ludzi, samotnie. I widzimy też, że, że tam jego córki, które tak przedmiotowo potraktował w Sodomie, można powiedzieć, że odpłacają mu pięknym za nadobne i także jego traktują przedmiotowo dla realizacji jakichś swoich celów, dążeń, projektów. Czytamy, że poją go winem i korzystając z jego ograniczonej świadomości, zachodzą w nim, z nim w ciążę. Werset trzydziesty szósty. Na pewno nie jest to obraz jakiegoś udanego, szczęśliwego życia. Ale autor biblijny pokazuje nam właśnie pewien motyw nadziei. Nawet jeśli nasza droga nie jest w pełni doskonała, możemy liczyć na sprawiedliwego, na moc modlitwy sprawiedliwego. A Pan Bóg potrafi dopomóc nam także wtedy, gdy będziemy zachowywać się tak jak Lot i właśnie da nam szansę nowego początku, szansę, którą możemy lepiej od Lota wykorzystać. Łańcuch takiego wsparcia duchowego, łańcuch, łańcuch modlitwy za innych, który nie zapisuje się w kronikach tego świata, pozwala jednak działać w świecie mocy Boga, pozwala działać w świecie łasce Boga, tak jak właśnie w tej historii Lota, który wspierany jest modlitwą Abrahama i udaje mu się uratować z zagłady grzesznego miasta Sodomy.